Iga już rządziła po raz trzeci z rzędu, podbiła Paryż jako trzecia tenisistka w erze Open.
Michał, witam Cię serdecznie znowu w Super Tenis Online, ale Ty byłeś w sercu naszej redakcji, obejrzałeś ten wspaniały finał. Iga Świątek, Jasmine Paolini sześć dwa, sześć jeden, no to była po prostu demolka. Mi brak słów, na całe szczęście mam Ciebie po drugiej stronie kamerki, więc mi wszystko wytłumaczysz.
No witam wszystkich serdecznie w tych pięknych chwilach dla, dla polskiego tenisa i dla, myślę, że dla wszystkich fanów tenisa w Polsce i nie tylko. Nie no, wspaniała gra Igi Świątek i naprawdę przyznam szczerze, że troszkę tak się właśnie spodziewałem, że tam tak ten mecz będzie wyglądał. Zastanawiałem się, czy Jasmine Paolini wyjdzie na ten finał zestresowana, czy ta otoczka ją jakoś przytłoczy. Nic, nic takiego, bo rzeczywiście Włoszka z, z, słynąca z takiej ambicji, waleczności zaczęła ten mecz z takim animuszem, wywierała presję, grała tak ambitnie, odważnie. Natomiast po prostu no, Iga potem docisnęła pedał gazu, jak tylko Włoszka wyszła na prowadzenie dwa jeden, to, to Iga uruchomiła te swoje niesamowite, niesamowite świdry, wywierała niesamowitą presję, te rotacje topspinowe były zabójcze. I myślę, że spore znaczenie miały warunki fizyczne Igi. Panie grały przy takiej dobrej pogodzie, było ciepło, te niesamowite rotacje po uderzeniach Igi dawały jeszcze większy efekt, ten kozioł piłek był duży. Pamiętajmy o tym, że, że Włoszka Jasmine Paolini ma sto sześćdziesiąt trzy centymetry wzrostu, czyli no nie są to, nie jest to jakiś taki zabójczy <laughs> wzrost, więc, więc po prostu te piłki po tych niesamowitych top spinach Igi, no, no, no po prostu Jaśmin miała dużo, dużo, duże problemy z kontrolą tych uderzeń, stąd wzięło się dużo błędów. Iga świetnie konstruowała punkty, wywierała presję, a, a Włoszka mimo takiej niesamowitej pracy w defensywie, widać było, że ta niesamowita intensywność, którą w swoim stylu narzuca Igę, kosztuje ją dużo sił, że w pewnym momencie tak, tak jakby zaczęła troszkę z tych sił opadać. No i Iga już rządziła, po prostu wrzuciła, jak to, jak to tak, ja to nazywam, tryb claiminator, czyli takiej już no pełnej, pełnej dominatorki, robiła co chciała na tym korcie.
To jest piękne stwierdzenie. Na początku tego sezonu gry na mączce mówiliśmy klejkacz, a teraz klejminator o Idze, to mi się bardzo podoba. Też zastanawiałem się ostatnio z tobą, czy hasło top spin czasem przejdzie do tego wydania Super Expressu gazetowego, ale Królik Bugs pokazał, jak się gra top spinem, więc teraz już wszyscy tak, wszyscy będziemy chyba wiedzieć.
A, chodzi ci o ten film animowany przed finałem na Eurosporcie. No tak, sympatyczny, sympatyczny instruktaż dla kibiców, myślę, że taki przystępny sposób wytłumaczone na czym to wszystko polega. No tak, no topspin to jest niesamowita broń Igi, to jest uderzenie, które no żadna, żadna kobieta, żadna tenisistka w, w kobiecym turze nie opanowała tego uderzenia w tak niszczycielski <laughs> sposób dla rywalek, jak, jak właśnie nasza wspaniała Iga. I w ogóle no niesamowite historyczne wyczyny Igi, bo oczywiście o tym, że wygrała czwarty raz Roland, Roland Garros, to wszyscy wiemy, natomiast po raz trzeci z rzędu podbiła Paryż jako trzecia tenisistka w erze Open po dwóch legendach, czyli Monice Seles i Justine Henin, czyli naprawdę no dwie, dwie wielkie gwiazdy. Poza tym Iga jako druga tenisistka w historii wygrała w tym samym roku turnieje w Madrycie, w Rzymie i Roland Garros, a po kim? Po, po wielkiej Serenie Williams, czyli naprawdę no takie nazwiska, że aż ciarki przechodzą, z kim, z kim równa się Iga w swoich kolejnych niesamowitych dokonaniach.
Michał, Iga straciła siedemnaście gemów w meczu z Naomi Osaką w drugiej rundzie. W pozostałych siedemnastu spotkaniach również siedemnaście gemów, o czym wspomniała Justyna Kostyra w Eurosporcie po meczu. To był taki turniej, gdzie oprócz tego oczywiście meczu z Naomi ty miałeś jakieś wątpliwości później w Igę na jakimkolwiek, w jakiejkolwiek płaszczyźnie tenisowej, w jakimkolwiek momencie tego turnieju, już idąc od trzeciej rundy w górę?
Znaczy no wiadomo, że łatwo się teraz tak wymądrzać już po fakcie, że już Iga pozamiatała, to, to łatwo się wymądrzać, że, że nie miałem wątpliwości, ale powiem, że nie miałem żadnych. No, jak Iga już przetrwała ten bój z Osaką, jak spojrzałem na drabinkę, jeszcze te inne wielkie nazwiska zaczęły tam z tej drabinki uciekać. No jedyne, jedyne co znak zapytania, to no, myślałem o tym, jak będzie wyglądał ewentualny, to, to słowo klucz, finał z Sabalenką albo Rybakiną i powiem szczerze, że nawet się bardziej obawiałem Rybakiny, nawet nie chodzi o to, że, że Rybakina jest lepszą tenisistką niż Sabalenka, tylko po prostu styl, styl Jeleny bardziej Idze nie pasuje i właśnie myślałem, że jeżeli to, to, to Jelena Rybakina dojdzie do finału i właśnie, właśnie doszłoby do takiego meczu Polki z, z reprezentantką Kazachstanu, to zastanawiałem się, czy Iga będzie w stanie narzucić swój styl gry w tych warunkach, bo panie no oczywiście walczyły niedawno na mączce w Stuttgarcie i tam okazała się lepsza Rybakina, ale, ale wiadomo jak, jaką spe, jaka specyfika kortu jest właśnie w tym Stuttgarcie. To jest taki niby na mączce, ale to jest taki warunki bardziej halowe, sprzyjające tej właśnie płaskiej, siłowej grze, którą, którą właśnie prezentuje Rybakina i, i to było takie trochę mylące wnioski wyciągane, że skoro Rybakina pokonała tam, tam Igę, to też będzie ją w stanie zdominować w Paryżu. Ja myślę, że Iga z Rybakiną też by sobie poradziła, ale myślę, że byłoby to być może takie no ciężkie spotkanie, więc, więc dla mnie to był, tak jak, jak, tak jak mówię, jedyny, to był taki jedyny znak zapytania, jeżeli chodzi o, o Igę Świątek i tą jej kolejną kampanię w Paryżu ku, ku czwartemu triumfowi.
Początek tego finału cię mógł nieco zaskoczyć. Faktycznie Jasmine, Jaśminka nasza Paolini, bo tak też się trochę yy, polubiliśmy w trakcie tego turnieju, zwłaszcza, zwłaszcza przed finałem. Ona wyszła bez żadnych kompleksów na ten yy, finał i faktycznie nie było widać tej tremy i może wynik jest dosyć jednoznaczny, yy, dosyć jednostronny, ale nawet Iga sama przyznała po meczu, że jednak Paolini bardzo dobrze broniła i przede wszystkim dużo było takich wymian, gdzie naprawdę ta piłka nad siatką długo krążyła.
No tak, no Włoszka, tak jak już mówiłem, trema jej nie sparaliżowała. To naprawdę nie było tak, że ta otoczka wielkoszlemowego finału odebrała jej, jej siłę i jakoś tak spętała trochę, bo nic takiego, no tak jak właśnie mówię, naprawdę, naprawdę robiła co mogła, walczyła ambitnie i pokazała swój najlepszy tenis, no ale po prostu nawet to, co najlepsze, to było za mało na Igę. No ja myślę, że to też no, zderzyła się z tym, z tym takim niesamowitym stylem gry. Właśnie te topspiny, o których mówiłem, były wyjątkowo dla, dla tej niewysokiej Włoszki takie no, niewygodne. Iga stopniowo przejmowała kontrolę, no ile od stanu jeden dwa to, to wygrała aż do, do no to chyba z dziesięć gemów z rzędu, no jakaś niesamowita była ta seria Polki. No, no to była pełna dominacja, w pewnym momencie już widać było, że Iga już się tak poczuła niesamowicie pewnie, że, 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 że wobec tego, co proponuje Jaśmin, to, to jest w stanie cały czas zagrać jeszcze lepiej, zdominować tą, tą Paolini i, i wywierając właśnie presję i, no i to była no, dominacja. No, przed, przed kilka dni temu Justine Henin właśnie powiedziała, czy ta słynna Belgijka, czyli ostatnia tenisistka, która wygrała trzy razy z rzędu Roland Garros, to powiedziała właśnie fajnie o Idze, że, że Iga is like a boss, czyli jako, jako szefowa na mączce, że, że, że po prostu jak już zacznie rządzić, to nic z tym nie można zrobić i, i tak właśnie ten mecz wyglądał, że, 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 że Jaśmin troszkę pobrykała, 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 a już jak szefowa przejęła kontrolę, to już, to już rządziła do samego końca.
No nawet John McEnroe stwierdził, że Iga jest niemalże nie do pokonania na, na mączce i że wielu zawodników z męskiego turu by mogło jej pozazdro- pozazdrościć poruszania się po korcie. I stąd moje pytanie, bo przenosimy się na trawę, jak ta trawa może mieć wpływ na Igę, mając jednak na uwadze fakt, że zaraz trzeba będzie do Paryża wrócić i ta presja, żeby ona zdobyła złoto, może być naprawdę duża.
Znaczy powiem szczerze, że jestem niesamowicie ciekawy, jak będzie wyglądał sezon na trawie Igi, na ile ten, taka pewność siebie, której Iga nabrała dzięki tej niesamowitej serii zwycięstw. Pamiętajmy, że Iga najpierw wygrała sześć, sześć meczów w Madrycie, potem sześć meczów w Rzymie, teraz siedem meczów w Roland Garros, no niesamowita seria zwycięstw, to buduje, dlatego no, pamiętam, że było tak też dwa lata temu, czy, że, że Iga też właśnie była taka niesamowicie zbudowana, kontynuowała tą niesamowitą serię zwycięstw. No i wszystko się skończyło, pamiętajmy, pamiętamy jak, czyli właśnie na trawie w meczu z Alizé Cornet. Natomiast no, Iga już jest dwa lata starsza, teraz dwa lata bogatsza o doświadczenia, a myślę, że to trochę na tym polega i to też Iga mówiła i trener Tomasz Wiktorowski o tym mówił, że, że to trochę tak wygląda. Iga jest taką tenisistką, która jest taką bardzo pojętną uczennicą, która, która świetnie się potrafi uczyć różnych takich, no, przystosowywać się do nowych wyzwań, a tak naprawdę do tej trawy ona ma bardzo mało czasu, żeby, żeby, żeby jakby no, te lekcje cały czas, no, no jakby po prostu, żeby tą edukację gry na, na trawie cały czas pobierać i się rozwijać w tym kierunku. No ten sezon na trawie jest bardzo krótki, wiadomo, że, że nie jest tak, że, że Iga jakoś w Polsce sobie gdzieś pojedzie i potrenuje na trawie, bo, bo, bo ten terminarz jest cały czas tak napięty, że trzeba się przygotowywać do, do, tych, do tego, co, co za chwilę on czeka, czyli do tych kolejnych turniejów na hardzie czy na mączce. Dlatego no to jest, to jest wyjątkowe, trudne właśnie dla Igi, ta taka no przede wszystkim właśnie mała, mała ilość czasu, żeby, żeby na tej trawie się nauczyć grać. No i też jestem ciekaw bardzo, jak podejdzie Iga do, do tego, do tego właśnie wyzwania, jakim jest Wimbledon. Wiadomo, że jest zgłoszona do turnieju w Berlinie, który już się zaczyna bardzo, bardzo niedługo. Natomiast ja myślę, że, że Iga jednak z tego Berlinu się wycofa, że jednak tradycyjnie już, już będzie potrzebowała tak odpocząć po tym wielkim sukcesie, troszkę się wyciszyć, trochę się nacieszyć tym wszystkim. I myślę, że w Berlinie zagra, że, że być może jeszcze jakiś będzie turniej już przed samym Wimbledonem.
Michał, dla ciebie teraz test na wyobraźnię albo raczej taka szansa pobawienia się we wróżkę. Rafael Nadal czternaście, Iga Świątek cztery.
<laughs>
Gdzie ty widzisz koniec tego licznika?
Ja myślę, że to nie ma za bardzo co wybiegać w przyszłość, bo to jest takie trochę wróżenie z fusów. No, nie wiadomo, czy nagle się nie pojawią jakieś nowe, nowe wielkie rywalki i to takie jest trochę gdybanie. No, w tej chwili Iga niesamowicie dominuje na tej mączce, ale, ale po pierwsze zobaczymy, jak będzie z jej zdrowiem. Odpukać na razie jest znakomicie i, i to dzięki też Maciejowi Ruszczykowi i decyzjom, które Iga podejmuje razem ze sztabem, wszystko na razie przebiega dobrze. Natomiast no, Iga sama też mówiła, że będzie ograniczać te starty, jakby mając na uwadze to, że, że musi, no musi się po prostu oszczędzać, że jednak z, z roku na rok jest coraz starsza i, i tak napięty terminarz no może po prostu okazać się kosztowny, jeżeli chodzi o, o takie no, zużycie fizyczne, zmęczenie, które się kumuluje z roku na rok. No zobaczymy. No, tak na, no, w każdym razie no, Chris Evert chyba teraz powiedziała, że, że Iga spokojnie y, może wygrać kilkanaście szlemów w Paryżu i ja nie widzę, nie widzę żadnych przeszkód, które by, na, y, które by stały na drodze do, do Igi, do kolejnych triumfów.
Przeżywaliśmy jeszcze jeden finał wielkoszlemowy, ten juniorski. Tomek Berkieta narobił apetytu w pierwszym setem, później było trochę gorzej. Kajlan Bigun wygrał ten finał juniorskiego Rolanda Garrosa, ale też wiem, że śledziłeś ten mecz i, i ogólnie trochę zainteresowaliśmy się Tomkiem.
Mhm.
On zresztą to nie jest nam nieznany zawodnik, więc, więc po prostu fajnie, że on znowu się pojawia wysoko w tych turniejach juniorskich, zwłaszcza że on nawierzchni ceglanej nie lubi, o czym otwarcie mówi.
Tak, no generalnie naprawdę bardzo fajny występ Tomka Berkiety, który myślę, że go zbuduje, to jest ogromny talent, świetny serwis i pierwsze podanie, ale też naprawdę niesamowity właśnie, bardzo mi się podobało, jak dzisiaj tym kickiem, czyli tym kick serwisem, czyli takim serwisem z dużą rotacją pięknie pracował przy drugim podaniu i naprawdę no, grał świetnie. Bardzo długo był taki naprawdę dużo lepszy od tego Amerykanina Biguna, który, który jest rok starszy i był faworytem przed tym spotkaniem, ale Polak był lepszy. Natomiast ja myślę, że już, już w drugim, trzecim secie mógł, mógł Polak zapłacić po prostu za tą morderczy bój dzień wcześniej. No pamiętajmy, że, że w półfinale stoczył niesamowity trzysetowy bój z Włochem, bardzo długi, taki maraton, który, który tak młodego chłopaka na pewno no, kosztował dużo sił, a też czasu na odpoczynek miał bardzo mało.
Tak, prawie trzy godziny gry.
Więc myślę, że, że to mogło się po prostu okazać decydujące. Tak, no jak, jak ten finał dalej trwał, to myślę, że, że, że Polak po prostu mógł, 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 tych sił mogło trochę zabraknąć.
Jeszcze na koniec wątek, który nam się zestarzeje już w niedzielny wieczór. Jakie są twoje typy odczucia przed finałem panów? Czy w końcu Aleksander Zwieriew sięgnie po wielkoszlemowy tytuł, czy jednak Carlos Alcaraz?
I sercem, i, i rozumem jestem zdecydowanie za Carlosem Alcarazem. Naprawdę doceniam, doceniam Aleksandra Zwieriewa, bo naprawdę tutaj się prezentuje znakomicie, natomiast teraz w półfinale zagrał dobre spotkanie, ale też no, pamiętajmy, że Norweg Casper Ruud miał problemy zdrowotne po pierwszym secie, tam odezwały się jakieś kłopoty, chyba kontuzja mięśni brzucha, czy jakieś tego typu dolegliwości.
No coś z brzuchem, tak.
No myślę, że Carlos Alcaraz jednak no, stawiam na Hiszpana, myślę, że, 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 że pokaże, że, że jest wielki i pójdzie w ślady swojego, swojego słynnego poprzednika, czyli Rafaela Nadala. Natomiast to tak jak się spojrzy, jak się spojrzy na bilans bezpośrednich spotkań, no to no Niemiec chyba prowadzi pięć cztery, ale pamiętajmy, że troszkę tych zwycięstw zaliczył z Carlosem, jak, jak, jak Carlitos jeszcze, był jeszcze bardzo młody, więc, więc to może być troszkę mylące ten, ten sam head to head, czyli, czyli bilans bezpośrednich spotkań. No tak jak mówiłem, stawiam na, na Carlitosa, ale, ale jeżeli Zwierew wygra, to nie będzie taka sensacja, bo to też jest kawał, kawał doświadczonego zawodnika.
No wiesz, head to head to nawet Andy Roddick ma z Nowakiem Djokoviciem chyba pięć cztery, więc to też nie o wszystkim świadczy. Michał, czekamy na sezon trawiasty. Piękne to były dwa tygodnie z Rolandem Garrosem i za te dwa tygodnie nasza superekspresowa ekipa Ci dziękuję za czuwanie przy, przy całym Rolandzie Garrosie i, i no cóż, do usłyszenia, do zobaczenia pewnie niedługo.
Dzięki bardzo, pozdrawiam.